Moi drodzy, tworzymy pana Misia, jest mięsożercą. Poziom trudności normalny. Pan Misio. I tak wyglądał, moi drodzy, pan Misio na początku jego egzystencji. Czy mogę zrobić, żeby... Nie, nie mogę zrobić, żeby był niebieski. Na początku było to. I duży ametyst. A tu... Widzicie? Poznajemy historię pana Misia. Pan Misio w wielkiej skale przyleciał na ziemię. Zielony pan Misio, spokojnie, ja chyba będę mógł jeszcze go tworzyć. Nie, nie będę mógł chyba. Ja chcę... Kurde, faktycznie jest zielony, niedobrze, niedobrze. Dobra, no to moi drodzy, pan Misio ewoluował. Nie wiem, czy oglądaliście Dragon Balla, oni też zmieniali włosy, kolory włosów. Dobra, to jesteśmy my. To jest pan Misio, jesteś mięsożercą, aby zjeść, wpływaj na... Okej, muszę teraz jeść wszystko, będziemy pożerać wszystko. Jak ja mam to pożerać? Mam na przykład coś takiego i chcę to pożreć. Zjadaj... A, muszę takie gówna. Takie gówna po prostu będziemy jeść. Ale patrzcie, jaki słodki jest pan Misio. Już na początku był słodki. Patrzcie, patrzcie, jak jakieś gówno ode mnie ucieka. Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie, kurde, powolny jestem. O, i widzicie? I teraz pan Misio troszeczkę urósł. Nie na tyle, żeby sobie z tym gównem poradzić. Ej, dużo jest gówniaków. Ja bym bardzo chciał stać się niebieski. Ja bardzo bym chciał się pokolorować. Ja formalnie wszystko mogę zjadać. O, jakiś wielki ciul. To był pierwszy przeciwnik pana Misia. Panie Misiu, na początku swojej egzystencji miałeś kolec. Mam ten kolec? Atak zniszczenia. Co to? Przywołaj partner, by przejść do fabryki komórek. Moi drodzy, bo na początku też trzeba pamiętać, że panów misiów było parę. Pan Misio się rozmnażał z innymi misiami i na końcu jego ewolucji połączył się ze wszystkimi i stał się bytem wyższym, ok? O, jest kolor! Zajebiście. Tak. Zajebiście. Jesteśmy niebiescy. O, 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 o. Jest, mamy to, moi drodzy. Dobra, i jakieś takie kolce. Będziemy bić wszystkich. To były łapy pana misia na początku. Jego oczy. Oczy są tak, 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 tak. O. Dobra. To jest, moi drodzy, aktualny pan Misio. Mięsożerca. Nazwij swój gatunek. Pan Misio. Opisz byt wyższy.
Dobrze. Dobra, widzowie, zbieramy więcej rzeczy. Rośniemy. Stajemy się coraz bardziej niebiescy i rośniemy. Muszę... O, tam, tam, tam! Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, ile jest... To są... O, oni roślinki jedzą. Nawet nie będą się bronić. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie masz czym się bronić. Zabiję was cały gatunek. Chodź, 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 chodź. Pan Misio, pogromca gatunków. Będę miała koszmary, ale dlaczego? To tylko pan Misio w jego początkach. Czy to mnie uderzyło? Nie wiem, ale idę za nimi. Wow, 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 wow. Zabiłem to. Dostałem coś. Napęd odrzutowy. Przywołaj partnera. O, dobra, dobra, dobra. I sobie zrobimy napęd odrzutowy w dupie. Na początku istnienia pan Misio miał napęd odrzutowy, to też trzeba pamiętać. Dobra, to mogę zabrać i to mogę sobie przyczepić w dupę. Zajebiście. Idziemy dalej. Dobra, i teraz jak ja mam tego używać? Ale zapieprzam. Patrzcie, jak teraz już nikt mi nie ucieknie. Zabiję wszystkie gatunki. Chodźcie tu. Patrzcie, co robię. O, o, o! Na przykład to. Patrzcie, jak się boi. Chodź tu. Skrzydła ma. Chodź. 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 No mam odrzutowiec w dupie i co? O, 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 o. Nie dałeś rady. Gimnastyk rzęski. Myślałem, że to skrzydła są. Patrzcie! To inny pan Misio. Widzicie? To jeszcze jak nie byli wszyscy złączeni. Co sądzicie na razie o panu Misiu? I jak się zachowuje względem innych? Co to za gówna? Ale rośniemy coraz bardziej, moi drodzy. Jak dojdziemy do końca tej fazy, to będziemy mogli już chodzić na nogach i wtedy zaczyna się zajebista zabawa. Kurde, fioletowa poczwarka jest najgorsza. Znaczy teraz już walić fioletową poczwarkę. O nie, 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 nie! Jakieś gówno do mnie przyszło! Ej, to jakiś podrabianiec pana Misia tam był. Widzieliście? Bo on był bardzo podobny do mnie, tylko że mnie zjadł. To jakiś podrabianiec jest. To bym usunął, te kolce mi są niepotrzebne. Plucie jadem elektryczne takie gówna bym sobie odpalił. Ej, patrzcie, ja mogę nawet... Dobra, to je pan Misio. Już zaczyna go przypominać. Ej, zaczyna go przypominać, widzowie. Zaczyna go przypominać już. <laughs> Cudny, podoba wam się?
I narodziliśmy się ponownie. Wykształć kończyny i idź na ląd. Tak! Idziemy! Generacja druga, trzecia, czwarta. Pan Misio umiera 9 razy. No dobra, no dużo panów misiów umarło, żebyśmy mogli dotrzeć właśnie do tego momentu, moi drodzy. Idziemy. Patrzcie, tak powstał pan Misio. Wyszedł z meteorytu. Tak pan Misio wyszedł z meteorytu. Pan Misio nie jest z tej planety. I teraz wychodzimy na ląd. Na razie dostaniesz nogi. <laughs> Czekajcie. Dobra, na razie wyrzucę wszystko. I zaraz to zbudujemy jakoś fajnie. Możesz... O, czekajcie. Tak. Dobra, coś takiego, nie? Ty masz małe te nóżki. To coś takiego, ale masz te kolanka takie. Czekaj. Nie, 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 jak to będzie chodzić? Czekaj, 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 bo popsuty pan Misio jest. Muszę go stworzyć lepszego. Dobra, dajmy na to, mamy taką kuleczkę, nie? O, ja chcę to obrócić, jak ja mogę to obrócić? Chcę to do góry. Nie chcę tak, ja chcę to do góry. Jak to wygląda? Jak to wygląda? To wygląda jak kurwa dzieciopłód. Dobra, dajmy na to, że te nóżki. O! I takie... Czekajcie. Dobra. On ma malutkie te nóżki, widzę. Czekajcie. Jeszcze raz. O! O, coś takiego. Coś takiego. Jest, moi drodzy, mamy pana misia. To na razie jego początkowa faza, dobra? On będzie, wiecie, jeszcze ulepszany. Teraz oczka. Są oczka. Teraz trzeba czymś atakować. Szczęka. To będziesz miał takie o. Będziesz miał... To są twoje początkowe uszy. Takie oklapnięte. No dobra, nie do końca są oklapnięte. Napęd odrzutowy to twój... Tak wyglądał twój ogonek na początku, pani misiu. Dobra, widzowie, myślę, że jest dobrze, nie? Jest dobrze? Ja myślę, że jest zajebiście. Idealny. Jest idealny pan misio.